Dzień dobry, z tej strony Maciej Lisiewicz i zapraszam Państwa do naszego programu Pomocnik B H P. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się rejestrami B H P. Moduł rejestry znajduje się w menu takim wewnętrznym, czyli najpierw musimy kliknąć w któryś z tych czterech tutaj modułów głównych w menu po lewej stronie, obojętnie czy to będzie pracownicy, pojazdy, maszyny czy, czy budynki. Następnie po kliknięciu pokaże nam się takie w środku jeszcze jedno menu i nasz interesujący nasz panel jest na samym końcu, ta ikonka rejestry. Po kliknięciu w tą ikonkę przechodzimy do głównego okna naszego menu. Możemy sobie tutaj od razu zwiniemy sobie ten pierwszy rejestr, żebyśmy widzieli, jakie mamy możliwości wpisania tutaj rejestrów. Możemy prowadzić sobie tutaj rejestr czynników szkodliwych dla zdrowia występujących na stanowisku pracy, rejestr prac narażających pracowników na działania szkodliwe czynników biologi-, biologicznych zakwalifikowanych do grupy zagrożeń trzy lub cztery, rejestr pracowników narażonych na działanie szkodliwych czynników biologicznych zakwalifikowanych do grupy zagrożeń trzy lub cztery, rejestr prac, których wykonywanie powoduje konieczność powstawania w kontakcie z substancjami chemicznymi, ich mieszaninami, czynnikami lub procesami technologicznymi o działaniu rakotwórczym lub mutagennym, rejestr pracowników narażonych na działania substancji chemicznych, ich mieszaniny, czynników lub procesów technologicznych o działaniu rakotwórczym lub mutagennym oraz rejestr zachorowań na choroby zawodowe i podejrzenia o takie choroby. I teraz możemy sobie każdy z tych rejestrów rozwinąć. My sobie zaczniemy tutaj od tego pierwszego rejestru, czyli czynników szkodliwych dla zdrowia występujących na stanowisku pracy. To jest chyba na, najczęściej spotykany z rejestrów, najczęściej takie rejestry się tworzy. I co my tutaj możemy w tym, w tym module zrobić? Przede wszystkim ja już tu wcześniej sobie taki przykładowy rejestr na jed-, dla jednego stanowiska przygotowałem, ale również tu Państwu pokażę, jak łatwo właśnie taki, taki rejestr powstaje. Tutaj oczywiście będziemy mieli informację o regonie fi-, firmy, bo w każdej chwili możemy sobie później wydrukować taką kartę, gdzie będziemy mieli właśnie podstawowe te informacje razem z nazwą firmy i, i regonem. Tutaj już przy tym przygotowanym, jakie mamy możliwości? No mamy możliwości zobaczenia sobie listy pomiarów. W tej chwili oczywiście lista pomiarów jest pusta, ale w każdej chwili możemy sobie dodać tutaj nowy pomiar i wybieramy sobie właśnie z listy, co to jest za czynnik, miejsce powstania tego czynniku, nazwę stanowiska i tutaj opisujemy wykonywany ten, ten pomiar, czyli metodę, wynik, oczy-, oczywiście ocenę N D S-u, interpretację wyników, czy, czy ten wynik jest w porządku, czy, czy nie, datę pomiaru i datę ważności pomiaru. Oczywiście to wybieramy z kalendarza i wtedy program będzie nam pilnował tego, tego terminu, abyśmy w czasie wykonali po prostu kolejne, kolejne pomiary. Wróćmy sobie do głównego naszego, głównego naszego okna. Jak taki rejestr tworzymy? Tu w każdym z tych, w każdym z tych rejestrów będzie taka ikonka jak utwórz nowy rejestr. Tutaj przeszedłem już do kolejnego rejestru, ale wrócimy sobie do naszego pierwszego. Utwórz nowy rejestr i po kliknięciu w to ukazuje nam się właśnie takie okna do wypełnienia. Oczywiście musimy tu wpisać nazwę lub symbol stanowiska pracy. Ja tutaj wpisałem sobie właśnie na przykład operator C N C, ale wpiszmy sobie operator, po prostu tak w skrócie. Karta, tam mieliśmy dwa tysiące jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa, teraz zróbmy sobie kartę numer dwa, data założenia rejestru i tutaj sobie też kliknijmy pierwszego września. Lokalizacja, tam mieliśmy hala numer jeden, a tu sobie wpiszemy hala numer dwa. Charakterystyki stanowiska nie będę tutaj wpisywał, ale oczywiście tu powinna być krótka informacja o tym, e, o opisie technologii, o rodzaju produkcji, elementach wyposażenia e, tego stanowiska, tak, jakie są strefy zagrożenia, podstawowe czynniki i tak dalej, czasy narażenia. To wszystko tutaj w takiej charakterystyce powinno się znaleźć. Ja tu po prostu kilka kropek dla przykładu. I teraz po prostu do tej karty dodajemy czynniki. Tutaj wybieramy sobie z listy roz, rozwijalnej, czy to ma być nowy czynnik. Wybieramy, że to będzie nowy czynnik i kolejne okienka, czy będzie to czynnik chemiczny, fizyczny czy pyły. Robimy sobie jako fizyczne, nazwa czynnika, wpiszemy sobie wibracje i robimy zapisz. Teraz możemy z automatu nasz program przeniósł do właśnie pomiarów czynników szkodliwych, czyli do, do tego, co przed chwilą byliśmy, gdzie możemy sobie wpisać tu wyniki pomiaru. Jeżeli dla naszych wibracji były wykonane pomiary, no to oczywiście te wszystkie pomiary możemy sobie tutaj zanotować, informacje o wynikach tych pomiarów, o dacie i terminie ważności, i terminie ważności tych pomiarów. I jeżeli wrócimy sobie do rejestru, to na pozycji dwa pojawiło nam się to nowe stanowisko właśnie założonego rejestru. On tu nie będzie wypełniony do końca, bo ja pominąłem tam ten krok tych pomiarów, ale możemy sobie tutaj zobaczyć, że w każdej chwili możemy oczywiście edytować, czyli tutaj dopisywać, aktualnić, da-, uaktualniać daty. Możemy sobie pobrać wydruk, po kliknięciu pobierz wydruk Mamy już przygotowaną kartę, gotową kartę takiego właśnie rejestru czynników szkodliwych, gdzie ten opis tutaj będzie się znajdował, stanowisko, kiedy, numer karty, daty, te czynniki, które, które sobie tutaj wpisaliśmy, tak? I jeżeli będą zrobione, to karta badań i pomiarów czynników szkodliwych, to tutaj będą te informacje, jakie badania, kiedy, jakie wyniki zostały, zostały wykonane. To jest, jeżeli chodzi o rejestr czynników szkodliwych dla zdrowia występujących na stanowisku pracy, ale analogicznie do każdego z tych rejestrów sprawa wygląda e, identycznie. Klikamy utwórz nowy rejestr, podajemy nazwę, e, podajemy nazwa rejestru, to jest akurat mm, pracowników narażących, e, zrobimy sobie em, grupa trzecia. Nazwa tu w tej nie jest w tym momencie istotna, ja tylko chcę Państwu pokazać, jak to będzie wyglądało. Klikamy i tu tak samo, tu już jest ten rejestr jakby założony pod jakąś tam nazwą, data założenia i w każdej chwili oczywiście klikając tutaj na edycję możemy dopisywać tutaj kolejne, kolejne informacje. W każdej chwili oczywiście możemy sobie kartę wyeksportować do Excela, wtedy to jest tabela excelowska i, i mamy również plik gotowy do jakichś kolejnych modernizacji, czy po prostu do wysłania go do zainteresowanych osób. I w każdym z tych właśnie, z tych rejestrów, z tych zakładek mamy możliwość utworzenia takiego rejestru. Ja mam tu jeszcze przygotowany rejestr zachorowań, podejrzeń chorób zawodowych i podejrzeń o takie choroby, tak? I tu również kliknij utwórz nowy. Tu wpisujemy sobie na przykład rejestr, że dotyczy Lisiewicza. Lisiewicz zrobimy, ok, czyli to ja, data utworzenia, zapisujemy sobie taki rejestr, idziemy sobie na dół, rozwijamy, jest tutaj Lisiewicz, możemy sobie lista wpisów, co my tutaj mamy, nowy wpis i teraz rodzaj pracy wykonywanej na stanowiska, tak, czyli powiedzmy spawacz, data, decyzja, to są oczywiście urzędowe dokumenty, kiedy, do, kiedy dostaliśmy. Numer decyzji to będzie jeden łamane na dwa tysiące, oczywiście to jest wszystko przykładowe, żeby tylko Państwu pokazać, jak to funkcjonuje. Data potwierdzenia choroby zawodowej, Wszystko wybieramy z kalendarza, tak. Statystyczne, no to również zrobimy, że to jest ten skutki choroby, nie będziemy tutaj wpisywać. Data wysłania właściwym organom zaświadczenia o skutkach choroby zawodowej. Tak, wysyłamy wnioski, nie będziemy już tutaj pisać wniosków. Robimy zapisz i taki mm, rejestr nam się, e, nam się zapisał. Mm, Ok, i teraz co my możemy e, zrobić? Wrócimy sobie tutaj do rejestrów. Przejdziemy na sam dół i mamy tutaj właśnie rejestr Lisiewicza. Jeżeli sobie tu klikniemy na utworzenie takiego rejestru, otwórz plik. I te informacje, które sobie właśnie wcześniej, wcześniej podaliśmy. Oczywiście my rejestr nazwaliśmy jako Lisiewicz, ale nie zmieniliśmy tutaj daty, daty imienia i nazwiska pracownika i tam z automatu to zostało przypisane do pana Artura, a po prostu rejestr zachorowań nazywa się Lisiewicz, więc tutaj moje, ale spróbujemy to. Spróbujemy to sobie w systemie zmienić poprzez właśnie edycję. Tak, tak, ok, tu jest w porządku, a tu sobie zrobimy, przejedźmy, tak, zróbmy sobie lista wpisów. I teraz edycja i w tej chwili mamy spawacz, o, a tu sobie, tu jest lista pracowników, tu, o, tu z tej listy wybieramy pracownika, który do, do, dotyczy. Mnie na tej liście pracowników nie ma, ale możemy tu sobie na przykład zmienić na, na pana Tadeusza i wtedy będzie to dotyczyło oczywiście pana Tadeusza, tak, robimy zapisz i taki gotowy rejestr mamy już przygotowany. W każdej chwili możemy go sobie wydrukować, zapisać na komputerze, czy tak jak mówiłem, przesłać do osób zainteresowanych. I tak to wygląda właśnie w tym naszym module rejestry. Bardzo pomocny, bardzo pomocny moduł, bardzo szybko się wpisuje te podstawowe tylko informacje. System nam tworzy gotowe dokumenty, które w łatwy sposób możemy przechowywać zarówno tu w programie, jak i jak Państwo widzieliście, drukować w formie P D F-u, czy eksportować do tabeli excelowskiej i wedle uznania, czy to przerabiać, czy właśnie zapisać na komputerze, a może też wysłać do osób zainteresowanych. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Ja Państwu dziękuję za uwagę i widzimy i słyszymy się w następnych odcinkach. Do widzenia.